Rozdział 25. I Pan powiedział do Mojżesza: Powiedz synom Izraela, aby przynieśli mi dar od każdego człowieka, który daje dobrowolnie ze swego serca. Zbierzcie dar dla mnie. A to są dary, które zbierzecie od nich: złoto, srebro i miedź, błękitna tkanina, purpura, karmazyn, bisior i sierść kozia, skóry baranie farbowane na czerwono, skóry borsucze i drewno akacjowe, oliwa do oświetlenia, wonności na olejek do namaszczania i na wonne kadzidło, kamienie onyksowe i kamienie do osadzenia efodu i pektorału. I zbudują mi świątynię, abym mieszkał pośród nich. Według wszystkiego, co ci ukażę, według wzoru przybytku i wzoru wszystkich jego naczyń. Tak uczynicie. Uczynią też arkę z drewna akacjowego. Jej długość będzie na 2,5 łokcia, jej szerokość na 1,5 łokcia, a jej wysokość na 1,5 łokcia. I pokryjesz ją szczerym złotem, wewnątrz i na zewnątrz pokryjesz ją, a na niej dokoła uczynisz złotą listwę. Odlejesz też do niej 4 złote pierścienie, które przymocujesz do 4 jej narożników. 2 pierścienie do jednego jej boku i 2 pierścienie do drugiego jej boku. Uczynisz drążki z drewna akacjowego i pokryjesz je złotem. I włożysz drążki w pierścienie na bokach arki, aby na nich noszono arkę. Drążki te pozostaną w pierścieniach arki, nie będą z niej wyjmowane. W arkę włożysz świadectwo, które ci dam. Uczynisz też przebłagalnię ze szczerego złota. Jej długość będzie na 2,5 łokcia, a jej szerokość na 1,5 łokcia. I uczynisz 2 złote cherubiny. Wykujesz je ze złota na obu końcach przebłagalni. Jednego cherubina uczynisz na jednym końcu, a drugiego cherubina na drugim końcu. Z samej przebłagalni uczynicie cherubiny na obu jej końcach, a cherubiny będą mieć skrzydła rozpostarte ku górze, zakrywając swymi skrzydłami przebłagalnię. Ich twarze zaś będą zwrócone ku sobie. Twarze cherubinów będą zwrócone ku przebłagalni.
I położysz przebłagalnię na wierzchu arki, a w arkę włożysz świadectwo, które ci dam. Tam będę się z tobą spotykać i sponad przebłagalni, z pomiędzy dwóch cherubinów, którzy są nad arką świadectwa. Będę z tobą rozmawiać o wszystkim, co ci rozkażę dla synów Izraela. Uczynisz też stół z drewna akacjowego. Jego długość będzie na 2 łokcie, jego szerokość na 1 łokieć, a jego wysokość na 1,5 łokcia. I pokryjesz go szczerym złotem i uczynisz dokoła niego złotą listwę. Uczynisz też dokoła niego obramowanie szerokie na 4 palce i złotą listwę dokoła obramowania. Uczynisz też do niego 4 złote pierścienie i przymocujesz je na 4 narożnikach, które są przy jego 4 nogach. Przy tym obramowaniu będą pierścienie, przez które przewloką drążki do noszenia stołu, a te drążki uczynisz z drewna akacjowego i pokryjesz je złotem, i będzie na nich noszony stół. Uczynisz też jego misy, czasze, przykrycia i kubki do nalewania. Wykonasz je ze szczerego złota. I na ten stół nieustannie będziesz kłaść przede mną chleby pokładne. Uczynisz też świecznik ze szczerego złota. Ów świecznik będzie wykuty. Jego podstawa, ramiona, kielichy, gałki i kwiaty będą z tej samej bryły. Z jego boków będzie wychodzić 6 ramion. 3 ramiona świecznika z jednego boku i 3 ramiona świecznika z drugiego boku. 3 kielichy na kształt migdału na jednym ramieniu, wraz z gałką i kwiatem. I 3 kielichy na kształt migdału na drugim ramieniu, wraz z gałką i kwiatem. Tak będzie na wszystkich 6 ramionach, wychodzących ze świecznika. Ale na trzonie świecznika będą 4 kielichy na kształt migdału, z gałkami i kwiatami. I będzie gałka pod 2 jego ramionami. Także gałka pod następnymi 2 ramionami i gałka pod innymi 2 ramionami. Tak będzie pod 6 ramionami wychodzącymi ze świecznika. Z niego samego będą wychodzić gałki i ramiona. Wszystko to w całości będzie wykute ze szczerego złota.
Uczynisz też do niego 7 lamp i zapalisz je, aby świeciły w przeciwległą stronę. Także jego szczypce i naczynia na popiół mają być ze szczerego złota. Uczynisz go i wszystkie naczynia z talentu szczerego złota. Uważaj, abyś uczynił wszystko według wzoru tego, co ci ukazano na górze.